Dziesięć największych miast w...
Francji.
O nie.
<laughs>
I, I follow, I follow you. Paris.
Dobrze. Number one.
Marsylia.
Number two.
Lyon.
Number three.
Baby, I follow you. Powiem Nantes.
Dobrze, sześć.
Okej. Powiem Brest.
Nie.
Toulouse.
Dobrze, cztery.
O, cztery nawet, kurde.
No.
I, I follow, I follow you. E, Nicea.
Pięć.
Okej. Co ja jeszcze chcę powiedzieć? Strasburg.
Osiem.
Baby, I follow you. Rennes?
Nie.
Nie ma Rennes?
Nie ma.
To jest żart. Lille.
Dobrze, dziesięć.
O Boże. Angers, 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 nie? Wyręczyć ci mandaci. Guingamp.
Nie.
Oj ciul. Kurde, no ciężko, ciężko teraz. Boże, daj mi literę.
B.
Super, szukałem na B i dalej nie wiem. Za przekroczenie piękności. <laughs> Daj mi drugą.
O.
Boże, Bordeaux! Ja cię pierdzielę, to był taki obvious.
Dobrze. Na literę M.
Na M.
No.
Daj drugą.
O.
Co jest? Dobra, daj trzecią, to jest...
N.
Boże, Montpellier! Kurwa ma. Kurde, przepraszam, kurde, kurde.
I osiem na dziesięć mamy.
Tak, znowu osiem na dziesięć. A napiszcie, ile wy byście zrobili.